Witajcie, dzisiaj pokażę kosę spalinową Stiga o pojemności pięćdziesiąt jeden centymetrów, mocy ponad dwa konie. Jak widzicie, karton jest dość solidny, dość duży, ta kosa nie jest składana, jest w całości, więc mierzy około sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Jest kawał kosy. W środku mamy mm, jakąś instrukcję, kartę kontrolną, listę z pierwszego zerowego serwisu. Co tam mamy jeszcze? Osłona, zbiorniczek, w którym można coś pomieszać, mieszanki, szelki, takie porządne, bo kosa waży dziewięć kilo, więc żeby było jak ją dźwigać, głowica żyłkowa, yy, instrukcje, no i oczywiście rogi, kierownica do skręcenia. Dodatkowo producent zamieścił tutaj taki trójząb do, do jakichś krzaczorów, czy do tego typu rzeczy, żeby można sobie tam było podkosić gdzieś, gdzie żyłka już nie daje rady. Opakowanie wydaje się solidne, lecz jak sami zobaczycie, jedna część troszeczkę została uszkodzona podczas transportu. Jak widzicie, tutaj obudowa filtra o, troszkę goni. Okazało się, jak za chwilę zobaczycie, że w środku został ułamany taki jeden element.
Musiałem się tu troszkę pod wiatę schować, bo się rozpadało. Eee, no i cóż, no i tak jak po pierwszych oględzinach. W sumie wszystko fajnie zapakowane, jak widzieliście, karton twardy, sztywny, nie do złamania można powiedzieć. No tutaj jednak okazało się, że mm, mocowanie filtra powietrza tu jest jakieś, no takie, o tak to wygląda. Zostały z tego takie części. Nie wytrzymało do transportu. E, taka śrubeczka, no gdzieś to tutaj po prostu na wlocie do przepustnicy jakieś plastiki i na to wchodzi, no oczywiście filterek jeszcze, tak, filterek i na to wchodzi ta obudowa i to wszystko trzyma się no, na takiej śrubeczce, która jest gdzieś zatopiona w ten plastik tutaj. No powiem szczerze, nie bójmy się użyć tego słowa, jest to gówniane. Eee, to powinna być jakaś metalowa według mnie część, która by, no przecież to co jakiś czas trzeba odkręcać, czyścić i e, no nie wiem, no generalnie nie przetrwało transportu, albo nie wiem, e, nie przetrwało importu, trudno powiedzieć, kto zawinił. No jest to jedyna rzecz, którą do tej pory zauważyłem, która jakby e, na dzień dobry nie działa. Oczywiście będę to reklamował. E, teoretycznie e, jest to wymienna część, więc, więc mm, powinni mi przysłać nową.
e, tą obudowę filterka. E, jeżeli będą z tym problemy, ja sobie z tym poradzę, coś dorobię, to nie jest problem, tylko że jak coś kupujemy, to powinno być tak, jak powinno być. Osobiście sugeruję, e, nie wiem, producentowi czy dystrybutorowi odkręcić to i posłać to po prostu osobno w kartonie, żeby to tutaj nie leżało, bo to widać, że jest takie no kruche i podatne na uszkodzenie. Gdzieś tu nawet, o, jest nawet e, jakiś zestaw kluczy, więc skręcenie tego nie powinno być problemem, bo tak naprawdę do przykręcenia są dwie rzeczy, czyli e, kierownica, rogi, tutaj na imbusa, no i na dole mamy głowicę, więc no tego nie będę pokazywał, bo to nie jest jakaś skomplikowana sprawa. Natomiast później, jak już wszystko złożymy i pogoda na to pozwoli, bo na razie no niestety pada, no przejdę do testów, zobaczymy, jak to kosi, co to kosi i co to potrafi.
Także moi drodzy, zakupiłem część, która była zepsuta, czyli ten, tą podstawę tego filtra powietrza. Zakręciłem, to jest tutaj na dwóch śrubach, które przechodzą przez gaźnik. No widzicie, tak wygląda, jak jest w porządku. No. Może nie jest to takie do końca gówniane, ale jednak nie wytrzymało transportu. Gdzieś widocznie na tej stronie był położony karton, wstrząsło, nie wiem, nie mam pojęcia. No i, no i przez to, że ta śruba tutaj się trzyma na tym cycu, po prostu to wgniotło do środka. No ale w tej chwili jest w porządku. Ja mówię, to nie są jakieś koszty, to kosztowało parę złotych, dosłownie niecałe chyba dziesięć. Droższa była przesyłka. No ale w tej chwili już jest, już jest dobrze. Zalałem paliwo, no i będziemy pomalutku odpalać. I ja tutaj mam takie y, troszkę trawki, spróbuję to podkosić. Pompeczka paliwa. Ssanie. No i zobaczymy. No i tak pracuje sobie taka kosa. Gada od strzała. Nie jest jakoś mega głośno.
No, moi drodzy, troszkę pokosiłem. Zeszło się gdzieś ze trzydzieści czterdzieści minut. Jestem cały w trawie. <laughs> Szeleczki, fajna sprawa. Przy tym ciężarze kosy. Myślę, że inaczej nie dałoby rady na jakiejś pojedynczej szelce. Sprzęcicho tutaj sobie teraz odpoczywa. Opłukane wodą, tak żeby się pozbyć trawska. Co mogę powiedzieć? Obkosiłem sobie takie skarbki koło domu i jeszcze na takiej działeczce dziewięcioarowej wykosiłem dookoła metr szerokości, że można było później kosiarą wjechać. Zalałem pół litra paliwa do tego interesu. Nie wiem, ile tam zostało. Coś, coś tam jeszcze chlupie w baku. Nie, nie jestem w stanie określić spalania, czy duże, czy małe. No coś tam pewnie pali. Jak się rozkręci ta kosa, dotrę ją i, i będzie można robić ogień, no to wtedy popróbuję, może pomierzę ile na godzinę i tak dalej. Na razie, na razie tak jak mówię, no delikatnie, żeby się, żeby się to wszystko podocierało i <clears throat> nie było później problemów. Tak już mam. I co mogę powiedzieć? Wygodnie, mocy nie brakuje, na pół gazu idzie jak dzik w żołędzie. Słuchajcie, no wcześniej co? Wcześniej to dla porównania taka marketówka, która służyła mi wiernie, mogę powiedzieć chyba dziesięć albo jedenaście lat.
Dlatego też nie mogę powiedzieć, że sprzęty niemarkowe to szajs. Nie jest źle, no. Naprawdę kupę czasu działała. Ale dla porównania wielkościowo i tak dalej, no to nie mamy o czym gadać. Jest to dużo mniejsze, lżejsze. Tutaj silniczek dwadzieścia pięć centymetrów. Tutaj jest pięćdziesiątka. Także no tutaj myślę, że nie jest to zły zakup. Gdybym to miał zrobić drugi raz, pewnie bym to zrobił, ale nie mówię jeszcze hop, ponieważ tak jak mówię, nie sprawdziłem jej bojowo na jakiejś bardzo wysokiej trawie <clears throat> czy innych większych areałach, bo tak jak mówię, trzeba to dotrzeć. No i tyle w zasadzie. Jak jeszcze będzie okazja gdzieś to przetestować po dotarciu, jak to śmiga i jak to wali trawsko, no to nagram coś. Póki co na razie muszę powiedzieć, w porządku, maszyna w porządku. Poza tym małym incydentem przy transporcie, który tam się zdarzył z tą obudową tego filtra powietrza, z podstawą, bo obudowa jest cała, ale podstawa taka czarna, którą tam pokazywałem wcześniej, to nie mam zastrzeżeń. No zapaliła od kopa, sami widzieliście. Wiadomo, że ona tam była w serwisie przepalana, bo to taki zarówka jakąś tam jej robili czy coś. No ale tutaj zalałem mieszankę i, i jest, jest gitara. Także tyle na razie, tyle ode mnie. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji. Jak podobało się, dajcie łapkę. Jak macie pytania co do kosy, oczywiście pytajcie, ja to postaram się gdzieś tam poodpowiadać. Trochę pod słońce jest. No, cały jestem usypiony od tej trawy, pryska. No jednak yy, spod kosy leci, no sypie się niestety. Człowiek jest cały zielony. <laughs> To nie traktorek ani kosiareczka taka pchana, czy tam samopędna, samojezdna z napędem. Tyle, tak jak mówię, jak macie pytania, co będę wiedział, to będę pisał na bieżąco, co nie, to e, po prostu w trakcie użytkowania tej kosy, jak będę widział, co się dzieje, e, to będę odpowiadał na bieżąco. Trzymajcie się, powodzenia.